Yo, siemanko widzowie, to drugi odcinek z Bloons Tower Defense Battles. Tamten się jeszcze pierwszy rzuca. Ale nie wiem w jakiej kolejności, więc może być drugi to, a tamto to pierwszy. Wchodzimy Wrestling Game. A więc ta gra jest płatna, już powtarzam. Mama mi ją kupiła kilkanaście lat temu chyba. Nie kilkanaście, kilka lat temu, gdy miałem 5 latek. Jakoś tak. Dobra, zabierzmy sobie hajs. Widzowie. Na pewno przynajmniej nie miałem mało lat. O, widzowie! Patrzcie, ząg. Leci nowy balon. Patrzcie, ile kaski mi to dostarcza. XD, patrzcie widzowie, jak balon wielgachny. Patrzcie, oho. Wow, widzowie. Wow! Nie wiem, czy żyję tego chyba. Ale jak tak, to będę w szoku. Dobra, przeżyłem! Widzowie. To jest teraz już naprawdę przecudny poziom. Ja obiecałem, że ja dojdę do 100. levela, ale nie wiem, czy mi się to uda. Muszę więcej tych małpek. Dobra. Wiem, czego potrzebuję więcej. Szybko 14 tysięcy potrzebuję, bo przegram. A ja wam widzowie obiecałem, że mi się uda to przejść. Uhuhu, widzowie. To na zakręcie wpada, dobra. Więcej małpek mi było właśnie potrzebne. Dobra. W ogóle włączę kamerkę. Tylko sorry, że ona będzie zasłaniać milion ekranu. O. O, o. Dobra, mamy już bardzo dużo tych. Teraz to powinno iść łatwiej. Ile mam w banku? 3000. Dobra, 6000. Dobra. Widzowie, zrobimy jeszcze jedną małpkę. Toku. I co? Przecież ja tego nie przeżyję. Ja przeżyję tego. Przysięgam, że ja tego nie przeżyję. Jak ja to przeżyję, to będę z siebie dumny. Co? Co ja zrobiłem? Lecimy po 100. poziom. Dobra, widzowie, let's do this. Postawię gdzieś tu jeszcze jakąś farmę. Tylko tu farmer ma zasięg. Dobra. Postawię drugiego.
Dobra, XD widzowie. Let's do this. O dobra, mam maszynę pajęczą. To ma gradować jak najszybciej. O nie, nie mam miejsca tutaj. No to trudno, no to tu postawię. Dobra. Aż może mi to trochę przeszkadzać, że ja mam ten przyspieszony tryb, nie? Widzowie. Mam tu coś do ulepszenia? Nie. Gdzie? Farmer! Aż coś. Nie! Co? Czy ja to przeżyję? Nie, no nie ma opcji, widzowie, że ja to przeżyję. Nie ma najmniejszej opcji. Mam ponad 22 tysiące złota. Bank. Zbankrutowałem z 20 tysięcy ponad. Dobra, przetrwam to. Jest, widzowie! Poszło! Błagam, nie rób. Ja, ale patrzcie, jakie ja mam dobre. Team. Teammate. Jeszcze nawet na strong nie są ustawioni. First. Last. Strong. Patrzcie, widzowie, na to. 92. runda. 10 tysięcy złota. XD, dobra. Postawię tu może drugą kolczatkę. Cztery kolczatki tu postawię. O. U, albo obkrążę to całe zaraz. O. Czekałem na tą chwilę. Jeszcze tu. Powinno w jakimś stopniu to pójść. Dobra, widzowie, 100. poziom. Lecimy jednak po 110, bo odcinek byłby za krótki. Wow. Widzowie, let's do this. Kolczatki, pomóżcie mi to wygrać. O, to mi jeszcze trochę pomaga. Co ja mam? To ja mam. Dobra. Na chwilę dam jeszcze przyspieszenie. Bo mam 40 tysięcy golda.
Dobra, już mam 20 tysięcy. Tam. Ała. Dobra. Widzowie. Wow! 28 tysięcy. To i to i to. Dobra. Musimy też mieć te dobre rzeczy. Szczególnie na kolcach. Kolce to teraz nasz priorytet. Kolce to nasz priorytet. Musimy je zagrać tylko i wyłącznie na kolce. Teraz musimy zagrać. Dobra. Teraz nas mogą uratować kolce. Kolce też można kupić, ale one nie będą aż tak dobre. O nie, widzowie. Widzowie, ja tego nie przetrwam. Nie przetrwam tego. Dobra, wiem, jak to przetrwać. Będę wiedział przynajmniej, jak teraz przegram, to będę... Dobra. Nie. Przegram to. Więc zrobię takie coś. Jest. Resume game i nie będzie tej rundy. Ale będę miał inną tą kaskę. I patrzcie. I teraz próbuję jak najwięcej tego muszę teraz nastawić. To jest nasz jedyny ratunek. O, tu gdzieś. O. Macie, tego musi być jak najwięcej nastawiony. Super małpki już nie są ważne. Dobra. Jeszcze jedno. O, o, o. Teraz powinno się udać. Więcej ognia równa się więcej na wygraną. Równa się więcej procent szans na wygraną. O, go. Jeszcze tak upgrade'uję strong. Tu dam. I jeszcze jednego czarodzieja. Tu dam. Jakoś. I go nie upgrade'uję na to, tylko na to. O. Widzowie, teraz poszło lepiej. Teraz poszło zdecydowanie lepiej. Zainwestuję w kolejną farmę. Właściwie w bank. Dobra, widzowie. Jednak to nie był aż taki dobry pomysł, ale idzie lekko. Idzie zdecydowanie lepiej. Idzie trochę lepiej. Idzie trochę lepiej. Tak, lepiej, lepiej. Widzę to. Widzę to. Zdecydowanie teraz mi lepiej poszło. Dobra. Do kolczatki.
Priorytet to jest teraz ta kolczatka, nie? Kolce teraz to jest nasza najważniejsza sprawa. Sorry, tam mój pies był. Dobra. To jest właśnie nasza najważniejsza sprawa teraz. Samolot potrzebujemy. Tu mamy samolot? Nie. Będzie on będzie latał. Tak mu każemy zrobić. A teraz tak. Let's do this, widzowie. Ło, patrzcie, ile kolczatki już wypuściły. W ogóle czemu ja nie zbieram kasy z banku? Postawiłem ten samolot tu ze względu, żeby sobie nabijał expa. Dobra, ja masz 18 tysięcy złota? Przeszło, dobra. Ogień. Poleciało. Ile ma rozwalonych? 100. Okej, a ty? Będzie teraz miał trochę rozwalonego. Niedługo będzie rozwalał. Dobra, widzowie. Mam 20 tysięcy. Zainwestuję w tą małpkę. Gdzieś ją mogłem postawić. Ech. Ty, jak ja to przegram, to ja będę taki smutny. Ale nie powinienem. Powinno się udać! Dobra, widzowie. Tylko czy ja mam wszystko? Dobra. Teraz małpki. One nawet jednego okrążenia nie zdążą zrobić, widzowie. Dobra, jednak chyba tylko do setnej dojdziemy, bo ten odcinek będzie za krótki, za długi. Jednak Minecraft Speedrun. No nie będzie. Czy kolce już muszą aż tak być? Muszą. Kupowaliśmy od razu helikopter, który możemy od razu tu postawić. Czekajcie, jaki jest ten fajny pilot. Czekaj, teraz te piloty to powinien być nasz priorytet.
Dobra, widzowie, na razie to sprzedam. Później to się ogarnie. Dobra. Do this, widzowie. Widzowie, do this. Dobra, ja nie wiem, czy ja tu do setnej rundy dojdę. Dobra, jedną. Maksymalnie. Dadzą radę. Ale patrzcie, jak dużo tych sterowców nalatuje. To jest chyba moja rekordowa runda, nie? Wow. Jednym słowem po prostu wow. Nie mam lepszego pomysłu, żeby to skomentować. Aby to skomentować.
Tu ci Wojtuś powieszę spodnie.
Sorry, moja babcia, powiedziałam jej, że nagrywam. Dobra, ej, widzowie, czy mi się to na pewno uda? Mam aż 60 tysięcy kasy. Ponad. Ja mam 100 serduszek, wystarczy, że jeden ząg mi przeleci. I już mam rip. Już mam rip, już mam ripa, XD.
Aż ty kurwa.
Widzowie, przepraszam, moja babcia czasami przeklina. Dobra, no to otwórz mi. Uuu, o dobra! Będzie tu w razie W. No to co? Wziąłem, widziałem to. Widzowie, mamy ponad 70 tysięcy.
Wojtuś, a gdzie ci Dominika picie wzięła? Gdzie masz?
Nie mam jeszcze picia.
Już wzięłeś?
Nie mam, mówię. Sorry, widzowie, to moja babcia.
A nie wiesz, gdzie ona postawiła?
Widzowie, mamy tą samą rundę i patrzcie, ile to jest, ile tu idzie. Nastawiałem sobie więcej helikopterów, nie? O, tu w sumie jest fajne miejsce. Nastawię kolejny helikopter, już znaczy ostatni. Robię to. Ten będzie latał odtąd dotąd. Będzie tak bił, żeby to było też lepiej trochę. Zabijamy niby dwudziestki, ale bardzo mocno pomagają, nie? Po prostu teraz jak to oglądacie najlepiej, możecie to skopiować. Ja wam nie bronię. Tylko wątpię, czy zdążycie to w idealnym momencie, bo ja mam ponad 100 tysięcy hajsu! Dawaj. Dawaj mi też wiochę.
Dobra, mam 3 upgrade do pilota. I tu.
Marzenka, Wojtusiowi bluzkę na jutro przyszykować.
No dobra, widzowie, a więc jeszcze 3 rundki, bardzo długie. Myślę, że do 10 minut potrwają. Więc teraz wszystko jest bardzo u mnie w wyśmienitym stanie. Ty! Tak teraz tyle ja mam rzeczy. Ja całą mapę prawie zapełniłem. To ja tu jeszcze mogę. Tu zbieram sobie kaskę. W sumie banki mi są, przepraszam, niepotrzebne. Ja się sprzedam i znowu mam ponad 100 tysięcy. Bo tutaj sobie mogę taką armię zrobić. Dobra, nie, bo mi kaski jednak nie starczy. Tu postawię z 2 lub 3 super małpki. Co jest aż takim odstępie? O. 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 Aż tyle to kosztuje? Dobra. Tu będę miał ich armię. I na wszystkie rzeczy nadal mnie stać, a ja nie chcę, żeby mnie na wszystkie rzeczy było nadal stać. O, tu sobie postawię magika. I lecimy. Widzowie, a teraz na pewno pójdzie lepiej. Możecie mi zaufać. Dobra. Lecimy. Napiszcie w komentarzu, czy jak to oglądacie, czy mam już 10 subskrypcji, ale pewnie nie. W ogóle... A, i zapomniałem w ogóle od samego początku. Od ilu ja tego nie mówiłem? Kto może, teraz kliknijcie łapkę w górę i subika. Bo naprawdę chcę się trochę rozwinąć. Chcę dobić takie 10 tysięcy, myślę. Moim celem obecnie jest ten <clears throat> 10 tysięcy. 98 rundę. Ja się dla was staram nagrywać filmy. A, kto nie widział, oglądnijcie moje stare filmy z tego. Jak to się nazywało? Zapomniałem już, jak się to nazywało. Widzowie. To jak mi na upgrade nie starczyło. To jak mi na upgrade nie starcza. I gdzie ja miałem upgrade jeszcze na pilota? I na co?
Tu nie. Nie. Wiochę? Tu? Nie. Widzowie, nawet mi kaski nie starczyło. 99. runda. Mamy 3000 kasiory. O, o, o.
Mamo, Dominika się
Widzowie, patrzcie, jak to mi poleciało teraz.
piersi pieczarki.
Teraz to pójdzie łatwo, widzowie. I setna zaraz będzie. Widzowie, patrzcie, jak teraz to mi łatwo idzie. Te helikoptery niby pokonują mało, ale pokonały już dużo. Co to w ogóle coś pokonało? Ale i 300, wow! A ty? Ile? Ty nie masz licznika. Ty 20 tysięcy, tam, dobra. Abroad. Niedawno kolce były naszym priorytetem, teraz te tutaj małpki są naszym priorytetem. No, gdzie ja to mogę?
Nie przyjmuję przelewu.
Rank 21! Ja, helipilot.
Cały czas tylko chcę przelewy.
Dobra, muszę upgrade'y nowe do pilota gdzieś zmieścić. O, wiem. Tu jakoś zmieścić.
Nie chcę kasy, chcę ser i mąkę ziemniaczaną.
O. Widzowie, dobrze leci. Dobrze leci. O.
O, żebym ci nie powiedziała, jak ja ciebie żegnam.
O. I. O. Nie to. No.
A po co?
Patrzcie, jak to teraz dobrze wygląda, nie? A to nawet nie ma dobrze wyglądać. Patrzcie, jak to w ogóle jest dobrze zaplanowane. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Nie wiem, czy mi się to uda. Mam nadzieję, że tak. Czy setną rundę przejdę. Z moim układem. Z takim układem się puszczę miliard. To może bez tych farm. Zongów, a i takich was ja i tak przegrałem. No ale patrzcie, jakie to jest przepotężne. 35 tysięcy, co ja mam zrobić z tą kasą? Kurde, ja nawet nie mam miejsca, gdzie postawić. Możesz własnej ciasnej. O, o.
Tu. O, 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 o. Widzowie. Patrzcie, jak to leci. Elegancko to nawet do połowy zakrętu nie zdąży dolecieć. A już nie żyje. O, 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 o. Patrzcie, jak to idealnie jest zaplanowane. Skopiujcie, możecie sobie skopiować i puścić kilkanaście zongów, czyli tych najpotężniejszych. Tak, Moab Assassin. Udało mi się to osiągnięcie zrobić. Widzowie, przeszłem 100. poziom! I odblokowałem osiągnięcie Mob Assassin. Jest! To jeszcze dla... Tak sobie spróbuję przejść 101. No, dla zabawy już tak formalnie. To już dla mnie formalność. Nie. To już formalność, widzowie. Widzowie, ten poziom to już formalność. Ja tak powiem.
Bartosz, ciuciu?
Babcia, ja nagrywam. Widzowie, ten poziom to już nawet formalność. Nie.
Marzenka, dziecku włosy wyczyści, bo ma brudne.
Ja już tu nic nie muszę robić.
O Jezu.
Włączę nawet kamerę. Proszę. Nic nie naciskam. Wszystko ładnie, czysto.
Później trochę.
A jak widzicie, nic nie dotykam. I lecimy z tym. Dobra, postawię jeszcze maga tak dla formalności. Bang, bang. A to wyglądało przez swoją całą trasę ponad 400 ludzi. XD. Ale doszło do 400. Ale doszło do 400, nie? Ej, dobra, nic nie leci. O, Energy Ray. Nareszcie. 101. runda. Przeszłem ją. Jest, widzowie! Udało się! Udało mi się! Widzowie, ja już kończę to nagrywanie. Ale patrzcie, jak to wszystko jeszcze pięknie wygląda. Na koniec jeszcze chcę postawić Ice Towery, które tą mapę wykończą. Stawiam wszystko, na co mnie stać.
Na nic. I pa, pa, no. No to. A który mam poziom? 21 poziom X D. Widzowie. Jest. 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 Teraz mam. A słuchajcie, tak naprawdę to was nabrałem. Tak było łatwo przejść level, że wystarczyło w ręce klasnąć. Dobra widzowie, ja się żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie i pa pa!